Go, go, go. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii SWAT. Jest ze mną Kat, tutaj pięknie stoi.
Hello.
I, i zaczynamy kolejną misję.
Brum. Dun, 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 dun. No.
YOLO!
Zaknój.
Jest koleś.
To zabij.
I tylko z...
Bo oni tu zawsze z łazienki wychodzą, nie?
Yeah, of course. Cześć! Ja za nim się biegłem.
That's what she said.
Też go skończę.
Dun, dun.
Ta misja chyba jest prosta.
Nie, to jest to, co... Ym... Zresztą nie będę spoilować. <laughs>
<laughs> To co nie jest proste.
To jest to, co nie jest proste. Ym... Wchodzimy tamtymi drzwiami. Nie widzę nikogo.
Czekaj, bo ja gram w pokera.
Ja bym sobie pograła w Blackjacka. Ej, musimy pograć w pokera konkretnie.
No.
Dlaczego uciekasz?
Bo muszę się oddać. Ej, wypadł.
O, ej, sorry.
<laughs>
<laughs>
Ja w sumie taki SWAT, nie?
No.
Wyobrażasz sobie tą jednostkę, nie?
No.
Jak jednemu z nich w trakcie takiej super akcji, nie?
No.
Nagle zachce się ścigać, ale tak naprawdę mocno. No co możesz zrobić?
Szczać w gacie, killer.
No jak musisz, to musisz, nie? Jest koleś. Sorry, dude.
Copy will be ready. Dlaczego nie wziąłeś broni?
Już. Cześć, no mówię, zgłosiłaś go już?
Nie, ty go zgłosiłeś.
What the fuck? Tu są otwarte drzwi po prawo, a po lewo zamknięte.
Mam wrażenie, że zawsze tu umieramy. A S A P. Zamknę te drzwi. <laughs> Ej, zrymowałam.
Co? A co powiedziałaś? Ej, gdzie się...
Przed chwilą je zamknęłam. Kryj mnie. Wrzucam granata.
O! Oboje granata wyciągnęliśmy w tej samej chwili, zobaczysz później na moim nagraniu.
On the ground.
Jest, jest za drzwiami.
What? Kto mnie zabił?
Sorry. Jeden z nich wyciągnął broń, a ja za późno zareagowałem.
Bałem się, że tu ktoś wyskoczy i...
Oh my goodness! <laughs> Jak oni krzyczą, ja się w sumie nie dziwię też.
Those assholes. Multiple SWAT units respond code three to ten nine West Road, officer in danger.
Okej, patrzcie.
Hi.
Dobra, ja tu wbiłem tak postawię.
Ja w ogóle, w ogóle znam tą mapę z multiplayera, nie? Jeszcze jak działał kiedyś. W ogóle jest zupełnie inna.
Wbiłem?
Eee. No. Tam jak były te drzwi, które są na zewnątrz, to tam po prawej było takie przejście bodajże. Przychodziło tak bardzo w kółko.
Chodź tu.
No, sprawdzę oba, o, oba drzwi. Nie widzę tu nikogo. Ale lepiej wejść tymi. Też nie widzę nikogo. A weź przyświeć bardziej tak na dół. Jeszcze jak możesz bardziej. Dobra, nie, nic nie dało. Nic, pusto.
No to są te drzwi.
Tak.
To... To chodź może tu do góry, co?
Ej, po co im taki fotel? Fryzjerski.
Okej. Co, a co to jest w ogóle za miejsce? Tak jakby za miejsce?
Kasyno. O, można pograć w słota. No i tutaj jak się wchodziło do góry, to jak się wchodziło do góry, to chyba było można gdzieś tam dalej iść.
A, bo tu u góry nic nie ma.
Nie jestem pewna już teraz, ale niestety już sobie tego nie przypomnę.
Ale na przykład restauracja też inaczej, nie? Wyglądała.
No, tam z tyłu tej restauracji było takie przejście też właśnie. <clears throat>
Hmm.
Czekaj, ja zadzwonię domofonem.
Co? No ej, co?
Mówię, zadzwonię domofonem, poczekaj chwilę.
Ej, weź przyświeć mi. No, nic nie widać.
O, zamknięte.
Hello? Przyszliśmy was odbić.
Po prawo otwarte. Po lewo otwarte, po lewo zamknięte.
Shots are being fired at the perimeter from the neighboring laundromat.
T O C to entry team. One of Wash's contacts says the laundromat and shop are connected. Need to check it out ASAP.
Roger, on our way.
Będę cię kryła.
Okej. Pijemy tu?
No. Safe. Ej, zobacz ile kasy. To są sto dolarówki?
Lol. To po co tutaj przyszli ci złodzieje?
Chyba tak.
Skoro nie biorą takich rzeczy.
Może dlatego, że wiedzieli, że wkroczyliśmy do środka i po prostu musieli się ukryć. Mam wrażenie, że słyszę co chwilę czyjeś kroki.
No dobra, patrzaj.
Tym, tym. Nie widzę nikogo, ale na bank ktoś tu jest, tylko że stoi tu kanapa, która mi wszystko zasłania. No może nie na bank, ale...
No, bo nikogo nie ma.
Patrz.
Sobos.
Co za oszusty!
Strike against terror. Zwałka, nie?
Mhm. Okej, idziemy tu. <clears throat>
Czemu szósty?
Zobacz, że mają podgląd na stoliki. Tu jest ziomek, dwa ziomki z bronią. Jeden jest tu, tak jak patrzę, a drugi jest tak tu. Trzeba wrzucić granat. Trzeba, rozumiesz?
Dobra.
Ja wrzucam.
To co otworzysz, nie?
Aha. Zamknięte.
<laughs> To wyważę szotem.
Tylko nie wiem wtedy, czy będę mogła tak dobrze rzucić.
O Boże! Sorry. Czemu go zastrzeliłaś? Widziałem, że on puszczał broń.
Nie miałam pewności, czy zrobi to. Zatem...
Roger. Contacting medics. Uh, copy. Continue mission.
Uciekł.
A przynajmniej zamknę ze sobą drzwi.
Wrzucę tam granata.
Czekaj, wezmę tą pa... A.
Clean house.
Ale żeś mi zrobiła.
Out later.
Fuck, sorry, Walker. Poniosły mnie emocje.
Copy. Keep it up.
Żyjesz?
Sześć, co powiedziała ta babka.
Że nie mamy prawa jej aresztować?
Uh, copy.
Się wpieprzamy.
Roger. We'll come in when it's clear.
Ale do niej celował ten koleś, musiałam go zabić.
Uh, roger that. Trailer standing by.
Wracamy. Jesteś ranna?
Yy, nie. I sorry, że tak biłam się na pałę.
Dobra, luz. Po prostu źle rzuciłaś granata i ten granat mi nie wiem, no.
To było nie... Znaczy, w zasadzie rzuciłam go dosyć dobrze, tylko chodzi o to, że stałeś blisko.
Ja już... Ja już miałem tą babeczkę praktycznie skutą, ale...
<laughs> Sorry.
W ostatniej chwili granat mi eksplodował. <clears throat> Ach, Jesus.
Okej. Nie widzę nikogo, ale...
Wiesz, że ja przez całą tą rozgrywkę teraz, nie?
Mm.
Wystrzeliłem pięć pocisków.
Ja dziewięć. U mnie idzie seria po trzy naboje.
Cicho, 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 cicho.
Uważaj u górę, nie?
To... Ja patrzę tutaj na dół.
Dobra, będę patrzeć na schody.
Gdzieś tu jest, bo ten, bo gadali, nie?
Słyszałam easy. Czy coś takiego.
Tu będą. Jest babka. Ale ona jest bezbronna.
Pewnie są u góry.
No? To on do niej gadał? To ja muszę ją...
Dobra.
Kurde, tylko że jak ja krzyknę, żeby ją skuć, to weź patrz, patrz na ten.
To walnij ją, walnij. Na co? Na to jest...
Na schody, nie?
Y. Idzie, idzie. Uważaj, uważaj. Przestań, przestań. Dobra.
Zdążyłem ją skuć, ale dostałem.
Bo nie miałam czystego strzału, on się zaczął tak szybko w sumie schodzić po tych schodach i nie miałam jak do niego strzelić.
To weź, wyjdź, wyjdź. Ja będę chodził pierwszy, bo jak ja jestem taki ranny, no to tak jakby mnie i tak mniej szkoda, nie?
<laughs> Mi ciebie zawsze szkoda.
No nie, no ale w sensie też, to masz większe szanse tak jakby na przejście, jak ja. Jest koleś. Bez broni.
Powinien być ten detektyw.
I w kiblu nikogo ma.
Next time.
W ogóle ktoś krzyknął, ej?
Roger that.
Właściwie...
Standing by for further reports.
Mm, musimy jeszcze tylko... Ej, mamy chyba... Nie mogę tego tam zjechać, cześć.
Ja też nie, właśnie.
Ale tam chyba jest completed.
Jeszcze jakiegoś kolesia musimy znaleźć. Nie jestem pewna.
Detektywa i zneutralizować jakiegoś ziomka. To weź wyjdź.
Nie widzę nikogo. Nie widzę nikogo. Mam jeszcze, mam jeszcze granat.
A rzucę granata. On zamknięte drzwi.
Okej.
Ja mam już wyciągnięte.
To yy, po cichu otworzę. Tak jest łatwiej samemu wycelować później. Okej, są otwarte.
Zero odpowiedzi. No fuck, nie mogę się ruszyć. Ej, weź mnie omiń. Aha, ja zacząłem pisać na czacie, cześć.
Holy shit.
Jeszcze to nie wszystko. To ja idę tutaj.
Aha, ja...
Jest.
Chyba wszyscy. O.
T O C to entry team.
A.
Objectives complete.
Oh yeah.
Oboje przeżyliśmy. Gdzie jesteś?
Jej. Nie widzę cię. Gdzie? Nie. Nie wiem, w którą stronę iść. <laughs> O, you.
Jest! A czemu nie, nie skończyło gry?
Ej.
A, nie zaraportowaliśmy czegoś.
A,
Ale fajnie ty stoisz, tak? <laughs> Jakbyś pokazywała tak, hell yeah.
czekaj, a tego martwego? Dobra, przejdźmy się. Jest nas dwóch przynajmniej, więc...
No tylko ja mam ranne nogi. O, jest to.
To z, z drogi, cripple.
Roger. Waiting for your all clear.
<laughs>
Okej, to było na tyle w tym odcinku.
Pokażcie mnie. Czekaj, chcę zobaczyć siebie. O, trzęsę się. <laughs> Okej.
<laughs> Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to lajkujcie. Zostawiajcie komentarze.
Zajrzyjcie na mój kanał.
No, możecie, ale nie musicie. Oczywiście. A i przy okazji mamy dość dobre wyniki. Jestem rekrutem.
A, ja też.
Jestem rekrutem. No i to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.
Bye!